Mieliście kiedyś okazję oglądać zrekonstruowaną bitwę? Albo oglądać cywili, którzy chodzą sobie po mieście? Zastanawialiście się kiedyś, skąd te wszystkie stroje się biorą, jak ci ludzie dowiadują się, co powinni nosić, jak dochodzą w ogóle do tych wszystkich źródeł i skąd czerpią inspirację? Zastanawialiście się może, jak do nich dołączyć albo jak zacząć z rekonstrukcją historyczną? Nazywam się Katarzyna Andres i od 10 lat zajmuję się pasjonacko krawiectwem, a od 7 rekonstrukcją historyczną oraz historią ubioru ze szczególnym uwzględnieniem historii ubioru męskiego oraz technik krawieckich. Dzisiaj Wam pomogę. Opowiem o tym, co jest istotne w rekonstrukcji historycznej, na co warto zwracać uwagę, jakie piętrzą się przed Wami wyzwania i gdzie w ogóle udać się po pomoc. Pierwsza część będzie o tym, jak działać z ludźmi w jakiejś grupie historycznej i jak czerpać inspirację od nich i jak się od nich uczyć. A druga część będzie o tym, jak przeczesywać źródła na własną rękę i na co przede wszystkim zwracać uwagę, kiedy się to robi. Część pierwsza, czyli ludzie. Większość osób, kiedy się do nich udacie, powie Wam po prostu: znajdź grupę, zapytaj ich, oni na pewno wszystko Ci powiedzą, pomogą dobrać stroje, znaleźć odpowiednie tkaniny, nawet krawca i we wszystkim Wam pomogą. Kiedy zaczynasz, to w sumie nie wiesz, czy grupa, do której dołączasz, ma już zgłębiony dany temat, czy oni też dopiero zaczynają i tak naprawdę to Ty będziesz ich prowadzić za rękę. Sprawdzaj wszystkie informacje, które dostajesz, najlepiej pytaj o źródła i przede wszystkim dyskutuj. Dyskutuj ze wszystkimi i o wszystkim. W krótkim czasie dowiesz się, kto ogarnia temat, a kto dopiero potrzebuje dowiedzieć się więcej, albo może kto w ogóle totalnie to olewa. Druga rzecz. Znajdź osoby, którym możesz zaufać, którym wiesz, że jeżeli ci coś powiedzą, to to było sprawdzone, a jeżeli oni sami tego nie sprawdzili do końca, no to przede wszystkim przyznają się do tego. Najgorszą rzeczą, z którą możesz się spotkać, to znawca tematu, który tak naprawdę ledwie go drasnął i w sumie nie wie o nim nic. Nie wiem, czy znasz tę prawidłowość, ale na początku, kiedy człowiek wchodzi w jakiś temat, jest kompletnie zielony, to wie, że nie wie nic. Po jakimś czasie wydaje mu się, że on już zjadł wszystkie rozumy i to, co znalazł i to, co on wie, to jest już wszystko i niewiele już może oczekiwać wiedzy od świata. Dopiero po długim czasie zagłębiania się w dany temat dowiaduje się kompletnie nowych rzeczy, wchodzi na kolejne stopnie wtajemniczenia i wtedy dochodzi do wniosku, że tej wiedzy jest tak naprawdę dużo więcej, niż jej się wydawało i że ona tak naprawdę nie wie nic. Dopiero po latach zagłębiania się w coś, wreszcie zaczynamy to rozumieć i czuć z głębi siebie. I takie osoby, które latami zgłębiają jakiś temat, one będą emanowały taką spokojną pewnością siebie. Oni nie będą mieli potrzeby przekonywania cię o tym, że coś działa lepiej bądź gorzej, ponieważ oni to będą wiedzieli.
Pierwsza rada, nie ufajcie nikomu. Nigdy nie wiecie, czy dana grupa historyczna bądź osoba jest na tym pierwszym etapie nauki, pierwszym bądź drugim, kiedy wydaje im się, że wszystko wiedzą i że już tak naprawdę nie ma czego szukać. Czy jest już na tym ostatnim etapie, kiedy ta rzeczywista pewność siebie i wiedza są czymś, czym oni mogą się dzielić. Druga rada ode mnie to znajdź kogoś, z kim naprawdę możesz porozmawiać o rzeczach, które Cię interesują. To nie musi być ktoś, kto interesuje się dokładnie tym samym, co Ty. To musi być osoba, która będzie interesowała się rzeczami podobnymi i będzie w stanie zadać pytania, które popchną Cię do znalezienia odpowiedzi w odpowiednim momencie na rzeczy, które Ciebie trapią i która razem z Tobą będzie sprawdzać te wszystkie zagadki historyczne, które się będą przed Tobą piętrzyły. To będzie również osoba, która podda pod krytykę wszystko, co jej powiesz, ale pod taką konstruktywną krytykę. Razem będziecie mogli zdziałać dużo więcej niż Ty sam. Kolejna sprawa, zawsze dyskutuj i podważaj to, co słyszysz. Pytaj o źródła, dopytuj się, zadawaj konkretne pytania. Dowiaduj się nowych rzeczy. Jeżeli czegoś się dowiedziałeś, to sprawdzaj to. Prawdopodobnie w pewnym momencie Ty staniesz się taką osobą, z którą ktoś będzie mógł porozmawiać i zadać jej jakieś konkretne pytania, po to, żeby właśnie on bądź ona mogła przejść dalej w swoich poszukiwaniach. I ostatnia, już chyba najważniejsza rzecz w tej części. Najpierw sprawdzaj wszystko i zapoznaj się ze źródłami, a dopiero potem twórz swoją sylwetkę w oparciu o to, co znalazłeś. Czemu to jest takie ważne? To jest ważne dlatego, że jak wszystko sprawdzisz dokładnie, to oszczędzisz sobie wielu kosztów, które wcale nie są takie małe. To by było na tyle w części pierwszej. Zapraszam do części drugiej już wkrótce. Jeśli Ci się podobało, to daj komentarz i zasubskrybuj. Możesz mnie też znaleźć na Facebooku oraz Instagramie. Okazuje się, że nagrywanie filmów wcale nie jest takie proste, zapraszam więc na bonusy. Ja czuję się taka beznadziejna, jak to wszystko mówię. Po prostu nie potrafię mówić do tej kamery tak, jak mówię do ludzi i wszystko jest tak bez sensu. Nawet jak coś mówię, to w ogóle przestaje mieć sens wtedy, kiedy to mówię. Nie, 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 gówno.